Klikamy na ikonkę MT5. Wybieramy MetaQuotes lub jeśli mieliśmy jakiś rachunek już ustawiony tutaj w rachunkach, to klikamy ponownie Otwórz rachunek. Wtedy można dodać kolejny rachunek demo lub do swojego konta. Klikamy Otwórz rachunek demo, aby handlować wirtualnymi pieniędzmi. Tutaj wypełniamy losowymi jakimiś danymi, cokolwiek. Data urodzenia musi być przynajmniej 18 lat, dowolny e-mail, dowolny numer telefonu. To jest testowy numer telefonu, do niczego nieprzydatny. Wybieramy hedge'a, walutę USD, 100 tysięcy dolarów, ale to nie ma nic znaczenia i zaznaczamy zgadzam się z warunkami. Klikamy dalej. MetaTrader utworzył nowe konto. Hasło można zapamiętać sobie, ale jeśli klikniemy zakończ, to rachunek zostanie automatycznie skonfigurowany i pojawi się na liście rachunków. Takich rachunków demo można utworzyć kilka z różnymi wartościami depozytu do testów na przykład robotów i z różnymi walutami, na przykład euro, franki szwajcarskie. Kolejną rzeczą należy dodać symbole na koncie. W tym przypadku będę chciał pokazać robota, który pracuje na przykład na USDJPY. Wpisujemy USDJPY, widzimy, że jest na biało, czyli nie jest jeszcze dodany do konta ten symbol. Klikamy dwa razy, USD zostanie dodany. Sprawdzimy jeszcze euro USD. Jest już na koncie, także nie trzeba oddawać. Klikamy OK. To tyle. Konto jest aktywne. Można testować boty. Konto 100 tysięcy USD testowe.